No cześć.
No cześć.
Pakujesz się?
No.
Wyjeżdżasz gdzieś?
Na pustynię.
Na długo?
Na 40 dni.
A tak poważnie?
No na pustynię. I dobrze, że przyszedłeś, bo właśnie chciałam włożyć deskę, ale okazało się, że się nie zmieści.
Teresko, słońce ty moje, po co ty jedziesz na pustynię?
Bo wiesz, zaczyna się Wielki Post i przeczytałam w Ewangelii, że Pan Jezus wyszedł na pustynię i to na 40 dni. I ja też tak chcę przeżyć Wielki Post.
Teresko, masz rację, ale tylko trochę. Przecież nie trzeba iść na pustynię z połową salonu kosmetycznego, żeby dobrze przeżyć Wielki Post. Pan Jezus wyszedł na pustynię, żeby pościć.
No to jak mam przeżyć Wielki Post?
Ksiądz na religii mówił, żeby mieć jakieś postanowienie wielkopostne. Na przykład, jeśli dużo gram w gry, to zamiast grać, pomogę mamie w kuchni.
Aha, a ja w tamtym roku byłam z rodzicami na wszystkich drogach krzyżowych i gorzkich żalach.
Pięknie. To też jest bardzo ważne, bo pokazuje nam, że Pan Jezus dla nas umarł i zmartwychwstał. Także tego, Teresko, chowaj walizkę, pomyśl nad postanowieniem, a w piątek idziemy razem na drogę krzyżową.
A w niedzielę na gorzkie żale.
Haha, a ja znam wierszyk, który idealnie pasuje na Wielki Post.
To powiedz go.
Post, modlitwa, umartwienie, w Wielkim Poście siebie zmienię.
Fajny! To teraz wszyscy razem. 3, 4.
Post, modlitwa, umartwienie, w Wielkim Poście siebie zmienię. Pa, pa!
Cześć!